To jest już koniec. Cristiano Ronaldo odchodzi z Juventusu i przenosi się do Manchesteru City. Nareszcie, czy niestety, Roma zagra w fazie grupowej Ligi Konferencji. Giallorossi pokonują w rewanżu Trabzonspor trzy do zera. Tymczasem wczoraj wieczorem poznaliśmy skład grup tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Marcin Nowomiejski, zapraszam na włoskie specjały, czyli przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo, amici sportivi. Piątek, dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzień dobry. Jak co piątek razem z L V BET zapraszam Was do tego, żebyśmy wspólnie zajrzeli do włoskiej prasy sportowej. Zwłaszcza, że dzisiaj jest o czym rozmawiać. Cristiano Ronaldo, losowanie grup Ligi Mistrzów, Roma wygrywająca i awansująca do fazy grupowej Ligi Konferencji. To wszystko bardzo piłkarskie, bardzo gorące tematy, nie tylko we Włoszech, ale my przyglądamy się włoskim dziennikom. Niezmiennie Tutto Sport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennikowi Il Romanista. A o czym dzisiaj, drodzy amici sportivi? Trzy główne tematy, którymi żyje dzisiaj cały Półwysep Apeniński. Po pierwsze, odejście Cristiano Ronaldo z Juventusu. Cier Ciao tytułuje swoje wydanie dzisiaj Gazzetta dello Sport. Capolinea, czyli koniec trasy, to tytuł Corriere dello Sport. Juve versus Lukaku, ale nie Ronaldo versus Lukaku. Porozmawiamy również o składzie grup Ligi Mistrzów, bo tym również ekscytują się włoscy dziennikarze, a także Sorridi Roma, uśmiechnij się Romo. Są ku temu powody z uwagi na to, że Giallorossi pokonują w rewanżu Trabzonspor trzy do zera, no i czekają na dzisiejsze losowanie grup Ligi Konferencji. I to właśnie od tego tematu meczowego piłkarskiego z Romą w roli głównej zacznijmy nasz dzisiejszy przegląd. Otwórzmy dziennik Il Romanista, relacjonujący to, co wydarzyło się wczoraj na Stadio Olimpico w Rzymie. A tam Roma pokonuje Trabzonspor trzy do zera po bramkach Briana Cristante, Nicolo Zaniolo oraz Stefana El Shaarawy'ego. Choć statystyki nie wskazują na taką przewagę Giallorossich z uwagi na to, że praktycznie we wszystkim góruje Trabzonspor, ale tylko na papierze. sześćdziesiąt do czterdziestu w posiadaniu piłki, dziewięć do siedmiu w strzałach, osiem do czterech w rzutach rożnych, a nawet trzydzieści jeden do piętnastu w rzutach z autu. To jednak Roma pakuje rywalom trzy bramki na oczach tysięcy kibiców, którzy zasiedli na trybunach Stadio Olimpico. La dura legge del Mu, bezlitosne prawo José Mourinho, to coś, czego Trabzonspor doświadczył na własnej skórze i to Giallorossi cieszą się dzisiaj z awansu. Nie bez znaczenia była w tym meczu rola Nicolo Zaniolo. To piłkarz, który nie tylko zdobywa bramkę, drugą bramkę, ale cieszy się we wręcz symboliczny sposób, z uwagi na to, że oznacza to dla niego swego rodzaju piłkarski powrót. Młody Włoch wpisuje się na listę strzelców po czterystu dniach od ostatniego razu w oficjalnym meczu Giallorossich. Nie może więc nie być szczęśliwy i dał temu wyraz nie tylko zaraz po trafieniu, ale również w wywiadzie pomeczowym, cytowanym dzisiaj w Gazecie dello Sport oraz w Corriere. To dla mnie nowy początek, który przychodzi po najbardziej mrocznym okresie w moim życiu.
Teraz trenuję bardzo serio, bardzo sumiennie i cieszę się z tego, jakim człowiekiem się staję. Za Nicolo Zaniolo rzeczywiście niezbyt szczęśliwy okres zarówno w karierze piłkarskiej, jak i w życiu prywatnym. Teraz jednak kibice Giallorossich mają nadzieję, że to nowy początek. Bramka, dobra forma i powołanie do reprezentacji Włoch. To dobry komplet do tego, żeby zacząć od nowa. Tymczasem tematem numer jeden we Włoszech oprócz losowania grup Ligi Mistrzów jest bezsprzecznie odejście Cristiano Ronaldo z Juventusu. Pisze o tym bardzo obszernie Gazzetta dello Sport, do której teraz razem z wami sięgam, a tam artykuł C R sette l'ora del addio, C R siedem czas się żegnać. Do tej pory padały deklaracje, iż Portugalczyk pozostanie w Juve, ale wyłącznie ze strony działaczy turyńskiego klubu i trenera. Massimiliano Allegri na jednej z konferencji prasowych przyznał, że rozmawiał z Ronaldo i ten rzekomo powiedział mu, że zostanie na ten ostatni sezon w Juventusie. Tymczasem sam piłkarz ani razu nie zabrał głosu, poza słynnym dementi w kontekście Realu Madryt, nie potwierdził, że zostaje w Juve, co zabolało część kibiców Bianconerich, zwłaszcza kiedy czytali zapewnienia piłkarzy innych klubów, że ci zostają w swoich drużynach. Ostatnim przykładem jest chociażby Harry Kane z Tottenhamu. Wczoraj w Turynie stawił się jego agent Jorge Mendes i to był przełom. Przedstawił on Bianconerim ofertę Manchesteru City. Juventus nie zgodził się na rozwiązanie kontraktu, ponieważ po prostu nie chce na tym transferze być stratny. Turyńczycy żądają dwudziestu pięciu milionów euro, ponieważ właśnie taka kwota pozostała do pełnego zamortyzowania kosztu zakupu karty zawodniczej Cristiano Ronaldo. Tak czy inaczej, rozstanie Portugalczyka w ciągu nawet najbliższej doby jest już praktycznie przesądzone. Potwierdzają to najbardziej wiarygodni włoscy dziennikarze z Gianluca Di Marzio i Fabrizio Romano na czele. W Turynie ruszają więc gorączkowe poszukiwania następcy Cristiano Ronaldo. W ostatniej chwili padają nazwiska takie jak Mauro Icardi, Moise Kean czy chociażby młody Giacomo Raspadori z Sassuolo, który miałby być też potencjalną inwestycją na przyszłość. Tymczasem Gazeta zajmuje się również bilansem zysków i strat w kontekście całej przygody Cristiano Ronaldo w Juventusie, publikując artykuł Il Bilancio Ronaldo. Autorem Marco Jaria. Każdy medal ma dwie strony, ten również. Spójrzmy najpierw na plusy przybycia Ronaldo do Juventusu. Portugalczyk w Juve to sto sześćdziesiąt milionów kibiców turyńskiego klubu więcej. To również dużo większe przychody od sponsorów. Od osiemdziesięciu siedmiu milionów rocznie w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście do stu trzydziestu w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Tylko w pierwszym roku pobytu Ronaldo w Juventusie sprzedano milion koszulek z jego nazwiskiem. No ale zajrzyjmy też na drugą stronę tegoż medalu. Naturalnie i oczywiście zwiększyły się również koszty. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście było to dwieście pięćdziesiąt milionów, a w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia aż trzysta siedemdziesiąt cztery miliony. I choć oczywiście nie wszystkie związane są z Cristiano Ronaldo, to jego pensja i utrzymanie ważą dziś w budżecie Juventusu najwięcej. Biorąc pod uwagę koszty zatrudnienia brutto oraz amortyzację kosztu jego transferu, każdy sezon Cristiano Ronaldo w Juventusie oznaczał dla klubu wydatek w wysokości osiemdziesięciu siedmiu milionów euro.
Gazzetta dello Sport komentuje to tanti, tantissimi soldi. To ogromne pieniądze, zwłaszcza w czasie pandemii. Zachwiana więc została finansowa równowaga turyńskiego klubu. Pozostaje też czynnik czysto sportowy. Z jednej strony, drodzy amici sportivi, Cristiano Ronaldo w klubie to gwarancja co najmniej trzydziestu do trzydziestu pięciu bramek w każdym sezonie. Z drugiej pytanie, co z równowagą w drużynie i czy drużyna nadal z nim jest drużyną? Czy piłkarze nie zaczynają grać pod Cristiano Ronaldo, a czy on nie jest naturalnym piłkarskim boiskowym egoistą? Rozważając więc temat odejścia Cristiano Ronaldo z Juventusu, do głowy przychodzi pytanie, nareszcie czy niestety? A na koniec naszego dzisiejszego spotkania z włoską prasą grupy Ligi Mistrzów, skład których poznaliśmy wczoraj wieczorem. Włoska prasa komentuje je oczywiście pod kątem włoskich ekip, które biorą udział w tegorocznej edycji tych rozgrywek. Gazzetta dello Sport tytułuje swój artykuł Ride soltanto la Juve. Śmieje się czy uśmiecha tylko Juventus. Oprócz grupy A, w którym najbardziej wyczekiwanym pojedynkiem jest starcie Manchesteru City z Paris Saint-Germain, czyli być może rychły pojedynek Ronaldo z Messim, mamy grupy B, D, F i H, w których to między innymi Juventus zmierzy się z Chelsea, Zenitem i Malmö, w grupie F Atalanta z Villarrealem, Manchesterem United oraz Young Boys, w grupie D Inter z Realem Madryt, Szachtarem, czyli gdzieś to już widziałem, oraz ekipą Sheriff, a w grupie B Milan wraca do Ligi Mistrzów, ale jest to trudny dla Rossonerich powrót, ale jakże emocjonujący. Atletico Madryt, Liverpool oraz F C Porto. Włoska prasa najwięcej szans na awans z grupy daje Juventusowi, czekając na klasyczny pojedynek Giorgio Chielliniego z Romelu Lukaku, to znaczy Juventusu z Chelsea. Chelsea, która będzie broniła tytułu mistrzowskiego w tych rozgrywkach. W najtrudniejszej sytuacji naturalnie jest Milan, choć po siedmiu latach mierzy się z powrotem z Atletico Madryt, które to było ostatnim rywalem Rossonerich w tychże rozgrywkach, czy chociażby z Liverpoolem, z którym mediolański diabeł mierzył się w słynnych finałach Ligi Mistrzów jeszcze z Jerzym Dudkiem w składzie. Drodzy amici sportivi, bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny piątek, w którym to razem z L V BET wspólnie otworzymy znowu karty włoskiej prasy i zobaczymy, w jaki sposób włoscy dziennikarze komentują chociażby następną kolejkę włoskiej Serie A. Tymczasem życzę udanego weekendu. Ci vediamo, amici sportivi. Ciao!